feministek. By...
Znaczy, najpierw projekt Zatrzymać Aborcję. Trzeba przeprowadzić go jak najszybciej, dlatego że te dziewięćset tysięcy podpisów to jest ogromna fala entuzjazmu społecznego, której nie można rozkładać. Poza tym no, tej sprawy nie można relatywizować, więc władza powinna działać no, tak jak umie, to znaczy bardzo szybko, bardzo energicznie, z jednoznacznym przekazem, bez relatywizowania, z no, pokazywaniem oczywistości racji, których się broni, a nie z zaprzeczaniem samym sobie. Nie można przeciwstawiać kwestii tego najbardziej podstawowego prawa, jakim jest prawo człowieka do tego, żeby się urodzić. Nie można przeciwstawiać jako kwestii światopoglądowej. Polska dlatego zachowała to ustawodawstwo, które jest no, ułomne, ale jest lepsze niż w wielu innych krajach europejskich. Dlatego od początku lat dziewięćdziesiątych je zachowaliśmy. Nie dlatego, że było bronione przez jakichś kompromisowców czy światopoglądowców, tylko dlatego, że w dziewięćdziesiątym siódmym roku Trybunał Konstytucyjny pod prezesurą profesora Andrzeja Zolla powiedział, że ochrona życia jest koniecznym warunkiem funkcjonowania demokratycznego państwa prawa. I dlatego, że tak to stawialiśmy jako kwestię praw podstawowych, to dlatego zbudowaliśmy takie szerokie poparcie, dlatego to było mocne, dlatego tak nie było tak niewielu ludzi, którzy się temu, yy, którzy to negowali wprost i ten konsensus moralny jeszcze trwa. On się ostatnio w sposób bardzo ciekawy zamanifestował w czasie głosowania w Sejmie nad odrzuceniem tego aborcjonistycznego projektu skrajnej yy, lewicy. To było bardzo ciekawe, dlatego że z jednej strony były wszystkie sztaby partyjne, Grzegorz Schetyna, Jarosław Kaczyński, Ryszard Petru po jednej stronie, a po drugiej taki bunt sumień i koalicja sumień zwykłych posłów, którzy jednak okazali się większością i okazali się silniejsi. Natomiast no te demonstracje...
Ale jeszcze tutaj powiem jedną rzecz.
Proszę.
Przeciwnicy, przeciwnicy, tej, yy, przeciwnicy zmian powołują się na badania społeczne, z których nie wynika poparcie dla tej zmiany.
No tak, no, zniesienie kary śmierci też nie ma y, poparcia. Y, kwestia szacunku dla życia jest w ogóle jedną z kwestii najtrudniejszych y, i to jest taki paradoks, że chyba każdy człowiek, który miał ochotę, który miał ochotę przeczytać i e, dobrą wolę, żeby się chwilę zastanowić nad Ewangelium Vitae, na pewno pamięta taki fragment. Ja mówię o zastanowieniu się, bo nie chodzi o to, żeby... Oczywiście no, są ludzie, którzy mają rezerwę do magisterium, ale chyba cenią Jana Pawła drugiego, Karola Wojtyłę jako, jako, jako myśliciela. No, papież mówi, że to jest bardzo dziwne, że my tak absolutyzując y, życie nawet przestępcy, którego chcemy chronić, jednocześnie jesteśmy tak bezwzględni wobec niewinnego życia, podczas gdy to pierwsze ma prawo do litości, do współczucia. Pytanie, jakie z tego wyciągnąć wnioski.
Czy abolicyjne, czy inne. To drugie ma absolutne prawo do życia, bo człowiek niewinny ma po prostu prawo się urodzić, więc gdybyśmy się mieli kierować sondażami, to wszędzie w Europie musieliśmy karę, musielibyśmy karę główną przywrócić.
No.
No przynajmniej w większości krajów. Być może w ciągu ostatniej dekady trochę się sondaże zmieniły, ale gdyby one rządziły, to w dwutysięcznym roku kara śmierci byłaby we wszystkich krajach Europy.
No dobrze, a tak patrząc na to w kategoriach politycznych, pan sądzi, panie marszałku, że faktycznie ta zmiana, mówię o projekcie Zatrzymać aborcję, wejdzie w życie, bo dotychczas jak się obserwuje przebieg prac nad zmianami dotyczącymi kwestii aborcyjnych, to one się kończyły, było bardzo dużo debaty, ale ona się kończyła zwykle na niczym.
Tak, no. Myślę, że teraz szansa jest duża, dlatego że władza ma ograniczoną szansę, żeby uciec w wybory. I
W jakim sensie, żeby uciec wybory?
no, powiedzieć na przykład, że jest kampania wyborcza, że to załatwimy po wyborach, do tego wrócimy i tak dalej. W tej chwili jest jeszcze sporo czasu i, i tu jest duża szansa, że przy właściwej presji społecznej ta sprawa będzie przeprowadzona. Aczkolwiek samo jej opóźnianie zmniejsza poparcie społeczne, dlatego że pamiętajmy, no, no, no każdy, kto zna...
Ale tego, ale tego poparcia społecznego, prawdę powiedziawszy, też niespecjalnie widać, bo są oczywiście te podpisy tych osiemset trzydzieści tysięcy, zdaje się, czy tam dziewięćset tysięcy, ale wczoraj właśnie to, o czym mówię, jeśli było widać cokolwiek, no to było widać protesty.
No tak, tylko te, te protesty właściwie to jest tak jak ze znanym, uniwersalnym powiedzeniem, że wyjątek potwierdza regułę. One akurat wczoraj pokazały słabość tej fali aborcjonistycznej. To pokazuje, że ta czarna rewolucja półtora roku temu była raczej takim wybuchem złości w stosunku do władzy akurat przy tej okazji, niż rzeczywistym poparciem dla rewindykacji aborcjonistycznych. Dlatego, jak mówię, jak wczoraj te skrajne manifestacje no, antykatolickie, bo one się odbywały przed kuriami biskupimi, no one pokazały słabość tych rewindykacji. A wracając do opinii społecznej, badania pokazują z reguły, że jeżeli, że im bardziej świat publiczny, autorytety społeczne, politycy jednoznacznie wypowiadają się za życiem, tym bardziej poparcie rośnie. To jest, mówię, to jest zgodne z wszystkimi prawami życia społecznego i tak jest. I dlatego każdy polityk, który tam przybredza o jakiejś światopoglądowości, że to jest kwestia światopoglądowa i tak dalej, powinien być świadom, jak straszną odpowiedzialność na siebie bierze. Nie mówiąc o tym, że mówię, cofnięcie się od doktryny Zolla, że prawo do życia jest fundamentem demokratycznego państwa, wymogiem demokratycznego państwa prawa, do tej nowej doktryny, że jest światopoglądowym wymogiem biskupów katolickich, to nie jest dobra zmiana.
Ale y, czy to nie jest trochę tak, że pan zbyt szybko albo zbyt lekceważy te protesty i ich skalę? Czy to, czy, czy to nie jest tak, że czeka nas y, Krótko mówiąc, czy z punktu widzenia teraz pragmatycznego, bo myślę, że mhm.
Nie, nie. Wręcz przeciwnie.
tym kierują się przede wszystkim rządzący, nie opłaca im się pójść na tego typu kolejną wojnę światopoglądową, ponieważ to może na przykład źle odbić się w, czy to w wyborach samorządowych, czy w wyborach do parlamentu, które będą za dwa lata.
Mhm. Mhm. Z punktu widzenia pragmatycznego wydaje mi się, że pod, pod żadnym względem i pragmatyzm nie należało wszczynać na przykład tej wojny o Trybunał Konstytucyjny, bo dzisiaj jesteśmy w takiej sytuacji, że nawet świat władzy czuje się skrępowany, żeby cytować to orzeczenie z dziewięćdziesiątego siódmego roku. A mówię, na przykład profesor Muszyński, który ja bym chętnie kibicował, gdyby kandydował na przewodniczącego Trybunałów, yy, szczególnie w normalnych warunkach, mógł spokojnie w tym roku na przykład zostać przewodniczącym Trybunału po normalnej serii zmian w, w tym ciele. I bardzo niedobrze, że władza uznała, że skoro Platforma wybrała nielegalnie dwóch sędziów do Trybunału, no to, to, to tworzy standard, można zrobić w drugą stronę podobnie. No, bardzo niedobrze. I co to, co to ma wspólnego z pragmatyzmem? Jeżeli przyjmiemy na przykład, że takim imponderabilium, celem koniecznym było, była dewastacja Trybunału Konstytucyjnego, no to, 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 to pragmatyka musi ustąpić. No tak musi być, tak stwierdziliśmy i tak jest. A jeżeli przyjmiemy, że zdrowe społeczeństwo musi być społeczeństwem, które chroni życie, no bo jaki, jaki inny wyraźny znak takiego nadrzędnego porządku moralnego, któremu podlegamy, może to społeczeństwo porządkować, może, mo, może je budować.
Musimy, musimy kończyć, musimy tutaj postawić kropkę. Bardzo dziękuję. Moim gościem był Marek Jurek, były marszałek, poseł do Parlamentu Europejskiego.
Dziękuję bardzo.